Co? Gdzie ja? Gdzie ja jestem? No nie, tylko nie ty. Co? On jest z Bulwolandu! Czekaj! Co ty robisz przy Bobiksolandzie? Co? Pewnie jesteś tu nowy. Opowiem ci całą historię. Dawno, dawno temu był sobie Bulwoland. No i nagle na niego spadł jakaś wielka rakieta. A w tej rakiecie były Bobiksy. Chcieli one przyjąć naszą planetę, ale ich przygoniliśmy. Niestety oni byli też silni i podzieliliśmy się na dwie części. Od tamtego czasu robimy wielkie wojny na temat kartoflankowych żygów czy coś takiego. Nie wiem co to to. Bla, bla, bla. Nudy, chcę po prostu wrócić do domu. A, a ty z jakiej planety jesteś? Z Ziemi, a co? Ludzie, on jest z Ziemi! Aaaa! A co jest takie złe na Ziemi? Oni tam jedzą bulwy. A jeszcze gorzej, że... Ba, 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 ba. Co? Gdzie ja jestem? Hmm? Co to? To szary Bobix! Przepowiednia jest prawdą! Ale o co chodzi? B, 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 B. Aha! A z jakiej jesteś planety? Na Ziemi, a co? A, on jest z Ziemi! A to takie złe jest na Ziemi? Hmm? Hmm? Budują tam roboty! Co? I jeszcze, i jeszcze... Nie wiem. Chcę po prostu
Chcę, po prostu, do domu.
Okej, okay, wiem jak.
Wiem jak. Trzeba rozpędzić diabelski młyn, żeby portal się otworzył.
Wystarczy ten kabel.
Trzeba przeciąć ten kabelek.
Jak się rozpędziło!
Jak
Jest portal!
Wskakuję!
O, mam moją starą moc. Też odzyskałem stare moce, ale zabiję ci przy pis- pomocy pistoletu. Kto pierwszy, ten lepszy. Haha, pudło. Haha, ty też spudłowałeś. Zaraz, zaraz. Przecież jesteśmy już na ziemi. O, o, jestem sobą.
Szymonik Studio Productions.